Cześć, z tej strony Paweł z Matura z Matmy. W dzisiejszym nagraniu opowiem Ci nieco o moich przemyśleniach i przewidywaniach na temat tego, jak wpłynie całe zamieszanie z wirusem, jakie mamy w Polsce, na przeprowadzenie matur, na ich terminy, na wszystko, co jest związane z sytuacją, jaka panuje teraz wśród maturzystów, ponieważ wiele osób już mnie o to pytało. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć Ci, że wiele osób, które jest ogarniętych, może w tą sytuację przekuć na swój zysk, na profit. Dlaczego? Ponieważ teraz jako maturzysta masz bardzo dużo czasu, który możesz wykorzystać właśnie na naukę tego, w czym chcesz być najlepszy, na temat, na naukę tego, z czego chcesz mieć najwięcej procent. Nie musisz teraz chodzić na W F, nie musisz chodzić teraz na przedmioty, które nie są związane z Twoim celem, jaki chcesz osiągnąć na egzaminie maturalnym. Dlatego niezależnie jak długo będzie teraz trwała przerwa, skup się na nauce tego, co jest najważniejsze, ponieważ możliwe, że osoby, które są naprawdę ambitne, które są zacięte, teraz siedzą i uczą się właśnie tego z przedmiotu, w którym chcą być najlepsze. I dzięki temu ja przewiduję. Moje pierwsze przewidywanie jest takie, że wyniki matur w tym roku będą stały na bardzo wysokim poziomie. Możliwe, że na wyższym niż w poprzednich latach, ponieważ nigdy wcześniej nie było takiej sytuacji, w której maturzyści mieli minimum dwa tygodnie przerwy od szkoły, w której mogą poświęcić się właśnie tym przedmiotom, w których chcą być najlepsi. I na to, co wiem, na niektórych uniwersytetach obecnie jest przerwa już uzgodniona na cztery tygodnie. Szkoły, większość ze szkół ma teraz już ogłoszoną przerwę na dwa tygodnie. Ja przewiduję, że ta przerwa w szkole będzie dłuższa niż dwa tygodnie, będzie trwała minimum cztery tygodnie, dlatego myślę, że Ty też powinnaś, powinieneś się zastanowić nad tym, jak wykorzystać mądrze ten czas. Na temat terminów matur weźmy się tutaj, zastanówmy, jak wygląda sytuacja. Harmonogram egzaminu maturalnego w terminie głównym był określony na maj. W maju, czwartego maja powinna się zacząć matura z polskiego. I to jest harmonogram, który powinien być harmonogramem głównym. Następnie jest harmonogram matury w terminie dodatkowym, czyli jest to matura, która jest przeprowadzana dla uczniów, którzy nie mogli się pojawić na zwykłej maturze i mają usprawiedliwione to, i dla tych osób, które dostały zgodę dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, aby pisać ją w tym terminie. I to jest termin czerwcowy, a poprawka została określona na dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku i dopiero jedenastego września poprawkowicze dowiedzą się, czy zdali, czy nie zdali. To jest plan, który powstał oczywiście przed informacjami na temat pandemii, jaka panuje w Polsce.
Jakie są moje przewidywania? Przez to, że teraz wielu uczniów nie ma wsparcia z, wśród nauczycieli, bo nie wszyscy nauczyciele mają możliwość pracy zdalnej, przeprowadzania lekcji przez internet, może z tego powodu być matura przeniesiona z maja na czerwiec. Nie jest to pewne, ale może to nastąpić, więc wtedy uczniowie będą mieli minimum miesiąc więcej na naukę. Jest to możliwe, ale nie, e, jeszcze niepewne. Niezależnie od tego, ja naprawdę zachęcam Cię do wzięcia spraw w swoje ręce. A co możesz tak naprawdę w tej sytuacji zrobić? Na samym początku określ, w jakich obszarach masz braki, w jakich obszarach powinnaś, powinieneś się jeszcze e, douczyć. Na przykład na maturze z matematyki co, re, co roku jest funkcja liniowa, funkcja kwadratowa, geometria analityczna, prawdopodobieństwo, zadanie ściągów, e, zadania też z figur przestrzennych. To są rzeczy, które są na każdej, na każdej maturze. Dlatego Ty siądź z kartką papieru, z podręcznikiem, ze zbiorem zadań i przekartkuj sobie wytyczne komisji egzaminacyjnej, może nawet spis treści i zastanów się, w jakich obszarach powinnaś, powinieneś się jeszcze uczyć. Ponieważ teraz jest ten czas, w którym możesz nadrobić swoje braki. Jeśli już znajdziesz te braki, te obszary, w których możesz być lepsza, lepszy, stwórz plan nauki. Stwórz plan, w którym będziesz podążać dzień po dniu. Teraz masz sporo wolnego czasu. Nie możesz powiedzieć, iż nie mam czasu na, na przygotowanie się z matematyki, z polskiego, z angielskiego do matury, ponieważ muszę się uczyć historii czy czegoś innego. Tutaj oczywiście podaję abstrakcyjne przedmioty. Ty samodzielnie wiesz, który przedmiot jest dla ciebie najważniejszy. Może to być właśnie historia, chemia, biologia. Każda, każdy przedmiot, który jest dla ciebie ważny. Stwórz plan nauki, aby nie minęły te dwa tygodnie i żebyś nie obudziła, nie obudził się z ręką w nocniku i rozmyślaniami, jak to możliwe, że minęło tyle czasu, a ja się nie przygotowałam, nie przygotowywałem, bo są osoby, które cisną już teraz. I ja wiem, że ty jesteś ogarnięta, ogarnięty, więc też wykorzystaj ten czas mądrze i podczas tego czasu wygospodaruj czas na mm, przerobienie wszystkich matur, które były w nowej podstawie programowej do tego czasu, do dziś, w poprzednich latach. Matury są to egzaminy powtarzalne, których obszary się bardzo często nie zmieniają, które są sprawdzane, dlatego przerób wszystkie poprzednie matury z poprzednich lat, sprawdź sobie je. Za chwilę Ci powiem, gdzie możesz je znaleźć, ponieważ to, co było kilka lat temu, może naprawdę pojawić się na Twojej maturze. To, co Ci dodatkowo polecam, Praca w blokach czasowych. Wstajesz rano, zaplanuj sobie, że poświęcisz na przykład pół godziny na matematykę, następnie zrobisz dziesięć minut przerwy na herbatę, znów trzydzieści minut na matematykę, dziesięć minut przerwy, pół godziny na angielski, dłuższa przerwa i tak blok za blokiem, aby sobie zbudować taki system, dzięki któremu będziesz dzień po dniu sukcesywnie powtarzać, pogłębiać swoją wiedzę. Co powinnaś, powinieneś zrobić następnie? Uczyć się i powtarzać, no bo co ci da plan bez jego egzekucji, bez jego wdrażania w życie? Właśnie ta systematyczność, praca dzień po dniu da naprawdę wiele, wiele efektów. Co następnie? Podejmij współpracę z kimś, kto jest lepszy od ciebie w obszarze, w którym chcesz się rozwijać. Czy swoim nauczycielem, czy korepetytorem, doświadczonym kolegą, a może to nie będzie potrzebne, a wystarczy skorzystać z internetu. Nauka nie jest czymś, co przychodzi łatwo. Sam to wiem, ponieważ uczę już od wielu, wielu lat. Dlatego jeśli będziesz się uczyć i spotkasz jakąś trudność, znajdź osobę, z którą byś mógł, mogła to skonsultować, zadzwonić, napisać. Teraz wielu nauczycieli jest otwartych na współpracę zdalną. Wiele osób jest wręcz skora do pomocy. Jeśli do swojego nauczyciela, do swojej nauczycielki napiszesz maila: proszę pani, proszę pana, nie potrafię rozwiązać tego zadania, podjąłem to, to, to i takie działanie i dalej mi nie wychodzi, no to co stoi na przeszkodzie, żeby ta osoba ci odpisała? Zauważy, że twoje zaangażowanie, nie jesteś w szkole, ale uczysz się, więc ta osoba w większości przypadków będzie zobligowana, aby tobie pomóc. Spróbuj. Jak nie masz możliwości podjęcia współpracy z korepetytorem jeden na jeden, na forum gdzieś zapisz swoje pytanie. Teraz mamy internet. Niezależnie od tego, czy jest pandemia, czy nie, są ludzie, którzy dziś są w stanie pomóc tobie na jak najlepiej się przygotować. No i nie panikuj. Nie panikuj, ta sytuacja jest niecodzienna, ale jest taką sytuacją, z którą jesteśmy sobie jako społeczeństwo w stanie poradzić. Dlatego nie panikuj, zaplanuj swój rozwój, zaplanuj ten czas, który masz do dyspozycji, wdróż plan w życie i naprawdę zobaczysz efekty na swoim egzaminie. Tak jak wspomniałem, teraz przejdziemy sobie do miejsca, do przedstawienia miejsca, w którym możesz znaleźć egzaminy w starej i w nowej formule. Na początek Ciebie interesuje egzamin w nowej formule, ponieważ w... ta formuła Ciebie dotyczy. Egzamin w starej formule jest to egzamin, który był e, przeprowadzany przed dwa tysiące piętnastym roku. W nim wiele rzeczy, które się znajduje, będzie też na Twoim egzaminie, ale nie wszystkie. Dlatego kiedy wejdziesz na stronę Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, otwórz zakładkę egzamin maturalny, wybierz egzamin w nowej formule, następnie wybierz arkusze i będziesz widzieć listę arkuszy, listę lat. Po kliknięciu w odpowiedni rok zobaczysz wszystkie arkusze z wszystkich przedmiotów, który, z których była matura przeprowadzona.
Nie panikuj. Zrób co możesz. Wykorzystaj ten czas mądrze. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Jeśli masz rady dla osób, które tak samo jak Ty są na maturze, przed maturą i zastanawiają się, co dalej, co zrobić w obliczu tej przerwy. Jeśli masz jakieś rady, triki, w jaki sposób Ty się uczysz, w jaki sposób Ty jesteś w stanie się nawet podzielić może wiedzą z kimś innym, zostaw to w komentarzu do tego nagrania. Jeśli uważasz, że ta wiedza jest pomocna, a może być pomocna też dla kogoś innego, prześlij to nagranie do swojego znajomego. Wielkie dzięki za uwagę. Do usłyszenia w innym nagraniu. Hej!